Kapibara.
Kapibara, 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 kapibara.
Ooh, like a dog style. Uh, uh, uh. Tak, oczywiście to jest trzy minuty z twoim pieskiem. Dobra. Ehm, mam pytanie. Jeśli, jeśli ta gra faktycznie będzie trwała trzy minuty, no to będzie najkrótszy odcinek z tego kanału. Ciekawe. Q, zacznij, E, wyjdź. Q. Interact with the frisbee by pressing E. Okej. Bum, bum. I piesek przyszedł i dał nam frisbee. Bardzo dobrze. A spróbujemy, a spróbujemy tak bardzo daleko to frisbee. Hops. O! O, mamy budę psa. Mamy budę pieseczka. Bardzo dobrze. Try to hit the blue area. Ok. Bardzo dobrze. Zabawa ze swoim pieskiem. E, bim, bum, bum, bum. Jest, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, yy, piesek. Jak ty możesz mieć na imię? Dobra, najpopularniejsze imię dla psów. Najpopularniejsze imię dla psów. Luna. Lola. Daisy. Bella. Max. Rocky. Rocky. Będziesz Rocky. Będziesz pieskiem Rocky. Okej. Będziesz moim pieskiem Rocky. I zium. Oj. Niestety nie dałem tam. Coś się stało? Nie. Hops. I hops. No nadal nie dałem no, do niebieskiej areny, no. Areny. Boom! Okej, tym razem dałem. Bardzo dobrze, Rocky. Bardzo dobrze. I zium! Inny pies. Dobra, dobra, dobra. Inny pies się zjawił. To może nasz drugi pies. Ej, był Rocky, teraz będzie Luna. Albo Lola, albo Daisy. Albo Bella, Max, Charlie. Będzie Luna. No okej, Luna. Rocky. Frum! Biegnijcie po nią. Kto pierwszy przyniesie? Przyniosła Luna. Bardzo dobrze, Luna. Frum! Kurde, no niestety do niebieskiego obszaru nie trafiłem. Bo widzicie, ja nie umiem rzucać tym frisbee, nie orientuję się. Luna cały czas przynosi, ale Luna stój spokojnie. Niech Rocky trochę się wytęży. No kurde, no nie umiem do tego niebieskiego głupiego obszaru trafić. Przepraszam pieski, że na was krzyczę. To nie wasza wina, to moja wina.
Zaraz mnie coś trafi. Okej. Tym razem będzie. Tym razem jest. Luna tym razem przy... Luna cały czas przynosi. Daj trochę Rokiemu. Daj trochę Rokiemu. Za daleko, ewidentnie za daleko. Ale daj Rokiemu, no. Roki niech przyniesie to raz. Luna, przestań, Luna. Nie wolno tak. Nie wolno. A było tak blisko, no. Daj Rokiemu, chociaż Roki się już wybawił trochę. Bo Luny nie było. Z moim celem ta gra będzie trwała dziesięć minut. Miejmy nadzieję, że tylko dziesięć minut. Okej. Dobra. Dobra. Tym razem... Gdzie jest Luna? Roki, co się stało? Gdzie jest Luna? Okej, zaczął padać deszcz. Luna nie lubi deszczu, dlatego poszła do domku. Do domku poszła. Tylko coś cicho się zrobiło. Dlatego rzucam wam muzykę. Jakąś taką pogodną, deszczową muzyczkę. To na pewno wyskoczyło jako pierwsze, jako pierwsze w internecie. Wpisałem deszczowa muzyczka no copyright. Dobra. No weź się, przyłóż do tego rzutu. Okej, boom. Boom. Bardzo dobrze. Samomotywacja. Czemu piszę za tobą? Ja obracać się nie mogę, ale zignorujmy to. To, to, to... Naciśnij Q, aby się obrócić. Mam to gdzieś. Mam to gdzieś. Mam to gdzieś, będę sobie rzucał swojemu pieskowi. Yy, mam to gdzieś, że ktoś jest za mną, ktoś jest przede mną. Ludzie są wszędzie wokoło. No to co to ma... Co? Tam na pewno Luna łazi. Tam za mną Luna łazi. Zaraz pewnie wyjdzie z tych krzaków i sobie przyjdzie, pójdzie ym, aportować razem z Rokim. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Roki. Bardzo dobrze. Jesteś bardzo dobrym pieskiem. Roczku. Przestało hałasować w krzakach. Luna już wyszła z tych krzaków, które były tam gdzieś za mną. I zaraz będzie. No nadal mogę nacisnąć Q, żeby się odwrócić, ale ja nie chcę się odwrócać, no. Jak Luna kocha, to przyjdzie. Prawda, piesku, prawda, Roki? No, jaki słodki pieseczek, dobra. Hops.
Cisza się zrobiła. Lunka gdzieś nie idzie. To jest bardzo podejrzane, że Luna nie idzie. Halo, Luna, gdzie ty jesteś? Bo Roki się już niecierpliwi. Roki, Roki już się znudził aportowaniem i chce, żebyś ty przyszła i trochę zaaportowała. Na bank jak którymś razem rzucę, to mi coś wyskoczy na twarz. Może wściekła Luna. Może Luna będzie miała wściekliznę i mi wyskoczy na twarz. O, pyk! Ale ja nadal. Ja nadal się bawię w aport. Okej. O, jedną ręką, jedną ręką umiem pięknie rzucać frisbee. Okej, teraz trafiło. Te, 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 te. Mogę nadal się obrócić. To mi... To mi nadal zezwala się obrócić, ale ja nie chcę się obrócać. O, o. Obracać. Czemu ja mam takie przejęzyczenia? Okej, bardzo dobrze, ale coś tam nie podeszło. Luna jest już obok mnie. Luna jest już obok mnie. I... Ja wiem, że ty tam jesteś, Luna. Ja wiem, że mi prze-, mnie przestraszysz, Luna, ale nie, nie dam ci się, nie dam ci się. Luna, Luna, Luna to jest taki pies, który lubi psikusy, naprawdę. Ja jak będę po prostu sobie pewnego razu rzucać, to ona wyskoczy, zabierze mi to frisbee i ucieknie. Ja wiem, że mi e, takie cyrki zrobi, bo nie jeden raz mi już tak robiła Luna. Ale Roki to jest posłuszny, z Rokim warto się bawić. O! A może jeszcze nie teraz. A może jeszcze nie teraz. Może Luna czeka, aż będzie odpowiedni moment. Ja nadal będę sobie rzucał z tym pieskiem. Ten odcinek będzie najnudniejszym odcinkiem w historii, ale ja nadal będę sobie rzucał mojemu Rokiemu. Bo Luna, ja nie lubię psikusów, ja nie lubię psikusów. Psikusy nie są dobre. Naprawdę nie są dobre. Na sto procent pewnego razu mi coś wystrzeli, no. Ja nie wierzę, że nie. Ta gra miała w ogóle trwać trzy minuty. Na sto procent jak się odwrócę, no to mi coś wyskoczy. Ale to na pewno też nie będzie trwać w nieskończoność. Na pewno kiedyś się to skończy. Prędzej czy później coś mi wyskoczy. On tak dziwnie podszedł.
Nie, czary mary, czary mary, Lunka! Lunka, wyskocz mi, wyskocz mi. Ja już chcę mieć to za sobą. Ja nie lubię czekać na jumpscare'a. Czekanie na jumpscare'a jest najgorsze. Najgorsze jest czekanie na jumpscare'a, bo wiesz, że coś ci zaraz wyskoczy, ale nie wiesz, kiedy ci to wyskoczy. Dawaj, wyskocz mi. Ja muszę być przygotowany. Ja cały czas jestem przygotowany. Yy, Rocky coś się chyba... Coś się... Coś się złego stało Rockiemu, bo on tak coraz, coraz jakoś tam nie, niemrawo wygląda. Ale okej, Rocky, Rocky. Dobra, ja, ja chyba będę to rzucał w nieskończoność. Chociaż coś się do mnie zbliżyło ewidentnie. Luna się do mnie zbliżyła. Luna tam nadal jest. Ja wiem, że ty tam nadal jesteś, piesku. I wiem, że pewnego razu jak rzucę to frisbee, to mi jumpscare'a zasadzisz. Najgorzej jak ten jumpscare będzie głośny. Bo wtedy ja nie wiem, co ja zrobię. Ja normalnie mogę przewrócić ten green screen, który jest za mną. Ze strachu. Dobra, no. Ewidentnie coś musi się stać. Dobra, dziesięć razy odbiję te frisbee. Jak się nic nie stanie, to ja się odwró- e, odwracam. Naciskam Q i się odwracam. Raz. Musi się coś stać. Musi się coś stać. Dwa. Dobra, give me, give me, give me. Trzy. O, trzy razy z rzędu bardzo dobrze rzuciłem. Może to muszę któryś raz z rzędu bardzo dobrze rzucić. Ale powinno być po prostu jakoś to zaprogramowane. Wszystko, wszystko jest ze sobą zaprogramowane, więc to też musi być ze sobą zaprogramowane. Ja w ogóle, gdy się stresuję, to mówię bardzo szybko, więc... Nie no, żartuję. Po prostu teraz mam jakiegoś takiego dziwnego stresa. Oj, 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 źle rzuciłem. Źle rzuciłem. Strike zmarnowany. Jak normalnie jest w grach, taki strike jeden, strike dwa, strike trzy, może nie ma strike'u jeden, no bo strike jeden to raz rzucisz dobrze i nie masz w ogóle strike'u, ale jest strike, jak się rzuci któryś raz z rzędu. Dobra, teraz rzucam jakiś siódmy raz z rzędu. Cały czas rzucam teraz w to samo miejsce. To jest, to jest niepojętne. Dobra, teraz prosto. E, bardziej tak pod, pod ukosem rzuciłem, ale niech będzie. Dobra. Za trzy się odwracamy. Za trzy się odwracamy. No musi być, no. Albo się odwrócimy i nic nie będzie. Odwrócimy się z powrotem i Luna wściekła nam wyskoczy. Ale dobra, przepraszam piesku, ja cały czas tak mówię o Lunie, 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 ale wiesz, ja ciebie też kocham. Ja kocham obo- oboje nasze pieski, no Lunę i Rockiego. Mam nadzieję, że ty Rocky, a nie jakiś Jack. Dobra. Okej, mam, mam to wyrzucić bardzo daleko. Ja jeszcze chyba tam nie rzucałem. Aż tak daleko chyba nie rzucałem. Czy rzucałem?
Okej, to niestety nie wypali, nie wypali. Dobra, ile razy ja muszę rzucić, żeby coś było? Ej, jeśli w ogóle wam się chce, pewny, pewnej osobie się chciało liczyć, ile ja razy powiedziałem Skalmar, więc ty możesz policzyć, ile ja razy rzuciłem Rokiemu oraz Lunie. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Nic nie ma. I się tło zmieniło magicznie. Dobra, wiedziałem, że to nie ma sensu. Zaraz mi coś na sto procent wyskoczy. Mogę się obrócić? Nie mogę. Gdzie ja mam teraz rzucić? No i po psie. Po psie. Mogę nie ściągać słuchawki. O nie! Ej, ale myślałem, że coś będzie gorszego. Zawiodłem się w sumie, zawiodłem się. Also here is a cute doggo. Tutaj też jest. Tutaj też jest cudowny pieseczek, no. Cudowny pieseczek. Cute doggo. Cute doggo, cudowny pieseczek, ale... Ale morał tej historii taki, że psy też mają uczucia i... Mm, lubią, jak im się rzuca frisbee. Mam nadzieję, że wam się spodobało i... Cześć!
Switch.